Dzień dobry, witam bardzo gorąco. Dziś środa, 10 dzień lutego, a to program Cafe Silesia. Już za chwileczkę spotkamy się z naszym gościem, a dziś będzie nim Dawid Łasut, który jest krakowskim społecznikiem, podróżnikiem, trenerem językowym i dziennikarzem. Opowie nam o wyjątkowym wydarzeniu, które zorganizował. Zanim jednak zaproszę Państwa na rozmowę z naszym gościem, zobaczmy materiał przygotowany przez Ninę Nocoń.
Piąty charytatywny bal sympatyków rosyjskiego pod tytułem Promujemy normalność, nie Rosję. To kolejna inicjatywa krakowskiego społecznika, podróżnika, trenera językowego i dziennikarza Dawida Łasuta. Bal odbył się w klimatycznym krakowskim hotelu CTSM and Leśna Spa. Ta społeczna inicjatywa ma na celu dyplomatyczne zbliżenie Polaków i Rosjan, pokazanie, że polityka nie powinna determinować kontaktów międzyludzkich. Wśród wielu przyjaciół i sympatyków idei przyświecającej imprezie znaleźli się także goście specjalni Magdalena Górska, Paweł Samokin, Elize i Ilona Adamska.
Gratuluję Dawidowi, że tak wytrwale realizuje swoje pasje i projekty. Poprzez tego typu akcje uważam, że walczymy ze stereotypami, zarówno ja, jak i Dawid. I odnosi to fajny skutek, bo zaszczepiamy w ludziach taką miłość do kraju, ale przede wszystkim inne spojrzenie, inną perspektywę na ludzi z Ukrainy, z Rosji.
Я не верю в чудеса, но летит машина в небеса.
Każdy kraj ma swoją historię, buduje się, ale my musimy jako zwykli ludzie, jako czy artyści jesteśmy, czy piekarzami, my musimy pamiętać, że my jak naprawdę bratnie jesteśmy narody i ja jestem Rosjaninem, kozakiem dońskim, mam żonę Polkę z Łodzi. Ja myślę, że widzę to, czuję, że nam nic nie przeszkadza, żeby być razem.
Dla każdego człowieka, który jest ciekawy świata, który chce żyć w pokoju i miłości, a myślę, że każdy z nas ma w sobie takie pragnienie, dialog jest potrzebny i myślę, że to, co ja mogę zrobić, to, co my możemy zrobić, nie będąc politykami, to jest, możemy rozmawiać. To znaczy możemy próbować słuchać drugiej strony i przedstawiać swoje argumenty. Nie mówić z poczuciem wyższości i wszystko wiedzącym tonem, tylko spróbować też wysłuchać i rozmawiać w momencie, kiedy to jest jeszcze możliwe.
Popieram takie idee jak ta dzisiaj i takie działania Dawida i ludzi, którym się chce chcieć po prostu, jak to mówi Dawid, i ludzi, którzy mają pozytywną energię, pasję i chcą coś zmieniać, chcą przełamywać stereotypy. I myślę, że należy promować normalność.
Jesteśmy po środku wielkiego zamieszania, wielkiej radości, wielkiego szczęścia, wielu gości. To, co się tutaj dzieje, jest niesamowite, bardzo mnie cieszy i bardzo się cieszę, że piąta ogólnopolska charytatywna edycja promowania normalności, nie do końca Rosji, promowania zdrowych relacji, nie do końca Putina, odniosła ogromny sukces.
Bal zwieńczyły charytatywna licytacja oraz pyszny tort.
Pora przedstawić naszego gościa, który jest organizatorem tego wyjątkowego wydarzenia. W naszym studio Dawid Łasut. Człowiek wielu talentów, jesteś i społecznikiem, organizatorem wydarzenia, o którym za chwilę będziemy rozmawiać, ale także dziennikarzem i wiem, że zgrabnie łączysz te wszystkie funkcje i pasje. Dawid, powiedz mi, po co organizuje się wydarzenie tego rodzaju? Bal sympatyków rosyjskiego, co ważne, ważny i istotny jest podtytuł, który towarzyszy temu balowi. Gdybyśmy mogli o tym wspomnieć i opowiedzieć o idei całego wydarzenia.
Witam Państwa serdecznie, witam Ciebie. Promujemy normalność, nie Rosję. No więc ja nie jestem jakimś takim chłopcem, wiesz, z loczkami, jeszcze młodym żółtodziobem, który jest jakiś zakochany w tej Rosji i po prostu ciągnie tych Polaków, żeby pokochali wszystko, co rosyjskie. Wiesz, ja staram się być obywatelem świata, ale przede wszystkim Polakiem. I gdzieś tam staram się w mojej pracy społecznej odnajdywać jakiś cel i jakiś sens. Dlaczego taki bal? Bo to ważne, żeby Państwo zrozumieli. Wcale nie dlatego, że finansuje mnie ambasada rosyjska, <laughs> wcale nie dlatego, bo nie finansuje, proszę Państwa, wcale nie dlatego, że mam jakieś korzenie rosyjskie, a dlatego, że jestem Polakiem i widzę pewne procesy, które też zachodzą u nas w społeczeństwie. Do roku 89 byliśmy pod jarzmem rosyjskim, tak? W sensie zdecydowanie.
Zdecydowanie. Mhm.
I było to złe, nie było to słuszne i czas pokazał, że teraz jest nam lepiej. Ale po roku 89 zaczynamy coraz bardziej na ten zachód i zachód, i zachód, i zachód, i zachód.
Mhm.
I bardzo dobrze, sam mam Facebooka, sam jem hamburgery, sam, nie wiem, podróżuję tanimi liniami lotniczymi. To wszystko jest dobre. Ale jest coś...
Ale troszkę ze skrajności w skrajność popadamy, tak?
Tak, ale jest coś na wschodzie i nie jest to tylko Putin na rozgoryczonym i złośliwym rosyjskim niedźwiedziu, tak, na jego grzbiecie. Tam też jest chłonny rynek zbytu.
Tam też jest kultura i cywilizacja tej kultury. Tam też są dobrzy ludzie. Nie wszystko, co rosyjskie, jest złe, nie wszystko, co wschodnie, jest złe. Mam żonę, która całe życie żyła na Ukrainie. Ja znam bardzo dobrze geopolitykę wschodnią, sytuację polityczną, gospodarczą, kulturalną i muszę powiedzieć zupełnie szczerze, proszę Państwa, o wschodzie nic nie wiemy i jest to złe. Jest to niefajne, że ludzie zamiast matrioszkę nazywać matrioszką, nazywają ją babuszka, bo tak im zostało.
Mhm.
Wszyscy wiemy, jak wygląda Paryż, jak wygląda Rzym, a nikt nie wie, jak wygląda Petersburg. Petersburg jest moim zdaniem 5 klas wyżej niż Rzym czy Paryż, a w Rzymie miałem ślub z żoną, więc wiem, o czym mówię. Szkoda, szkoda, że jesteśmy na nie, bo Rosja nie jest ani tak biała, jak mówi jej propaganda, taka nieskazitelna, czysta i najlepsza, ani tak czarna, jak pokazują to nasze media. Jestem rozgoryczony, zły, troszeczkę czasami bywam obrażony też na nasz mainstream, bo to nie jest normalne, że od 3 lat straszy się inwazją Rosjan na Polskę.
Mhm.
Nawet nie na Ukrainę, gdzie to jest trudne, skomplikowane, złożone, mógłbym o tym długo mówić, ale to nie ma być wywiad polityczny. I to nie jest takie proste, białe ani czarne, jak się ludziom wydaje, ale że najadą na Polskę. No mój Boże, naprawdę nikt naprawdę na nas nie chce najechać, nie najedzie i proszę Państwa, skupmy się bardziej na tym, co nas łączy, niż dzieli.
Dawid, powiedz mi, idea jest, myślę, już teraz zrozumiała. Wiemy, co chcesz zmienić w myśleniu Polaków. Miejmy nadzieję, że to się zmieni, chociaż wiesz też i masz świadomość, że to jest proces długofalowy. To jest kwestia...
Rosjanie też sobie zasłużyli, wiesz, na to, żebyśmy nie pałali do nich miłością, tak? Był Katyń, była wojna, była okupacja komunistyczna i tak dalej.
No dokładnie.
My nie mamy ich kochać, proszę Państwa. Ja absolutnie nie nawołuję do miłości do Rosjan. My mamy podchodzić neutralnie, pragmatycznie i sensownie, a tego też często brakuje.
Słuchaj, za nami już 5. edycja Balu Sympatyków Rosyjskiego. Co się zmieniło w myśleniu osób zaangażowanych bezpośrednio w to wydarzenie w ciągu tych 5 lat? Zauważasz jakieś zmiany już na lepsze?
Wiesz, to jest niesamowite, że w Krakowie, bo ja jestem ze Śląska tak naprawdę, ale działam od 10 lat w Krakowie, ludzie naprawdę cenią to, co robię, przychodzą tłumami. Ludzie stali na recepcji hotelu, w którym się bal odbywał, prosili o ostatnie wejściówki, pisali maile, dzwonili, była kampania 23 billboardów, było to w tramwajach, przyjechały media z całej Polski, również TV Silesia, za co serdecznie dziękuję. Artyści przyjechali, którzy podpisują się nazwiskiem i to artyści już pierwszej ligi, jak aktorka bardzo popularna Magdalena Górska, jak Paweł Samokin, bardzo znany z pewnego programu telewizyjnego z Samokin Band, jak Ilona Adamska, modelka i redaktor naczelna kilku bardzo ważnych i prestiżowych pisem kobiecych, jak Elis, wokalistka ze Śląska.
Mhm.
Ludzie cenią to nie tylko za tą Rosję, nie tylko za ten wschód, bo jestem też organizatorem akcji 2,5 tysiąca tulipanów dla krakowianek, charytatywne dni dziecka, wieczory podróżnicze, wystawy, pomoc dla domu seniora. Udało się zebrać około w ubiegłym roku 40 tysięcy złotych dla organizacji pożytku publicznego. Udało się zaistnieć około 1500 razy w mediach różnego kalibru, od portali rejonowych, lokalnych, do mediów ogólnopolskich. Udało się ludzi zarażać nie tylko wschodem, ale przede wszystkim refleksją, przede wszystkim pracą społeczną, przede wszystkim energią. I to jest mój cel. Nie pusta charytatywność z telewizji śniadaniowej, tak? Nie pokazywanie, jaki jestem dobry, bo pewnie jestem dobry, ale wielu ludzi jest dobrych, lepszych nawet niż ja. Chodzi o pewne zarażenie refleksją, spojrzeniem, taki pozytywny coaching i samorozwój.
No i mam nadzieję, że tą pozytywną energią nasz gość Państwa <laughs> zaraził. Dawid, życzę Ci tego, aby ta energia i ten niesamowity zapał i rozmach Cię nigdy absolutnie nie opuszczał. Dawid Łasut, organizator Balu Sympatyków Rosyjskiego, ale również społecznik, również dziennikarz, artysta. Bardzo gorąco polecamy Państwu to, aby zagłębić się, no chociażby właśnie we wspomniany internet, znaleźć nieco więcej informacji i pomyśleć o tym wszystkim, o czym dziś powiedział nasz gość. Bardzo pięknie dziękujemy za uwagę. Kolejne wydanie Cafe Silesia już niebawem. Przypominam, spotykamy się w telewizji TVS o godzinie 17:35. To jest nowa pora emisji naszego programu. Życzymy miłego dnia, do zobaczenia.